Halo. Cześć, cześć, witam wszystkich. Czy mnie słychać? Sprawdzamy połączenie. Jest godzina piętnasta zero dwa, także powoli rozpocznę, a chciałbym usłyszeć od wszystkich, czy mnie widać, czy mnie słychać. Tu kamera powinna być udostępniona. Tak, mikrofon również. Cześć, witam wszystkich serdecznie na transmisji live z klonowania i z... porozmawiamy dzisiaj sobie o czymś takim jak właśnie klonowanie postaci, słuchajcie, z Fluxem i Lora, czyli to, co część osób pytała się mnie na forach, żeby również nakręcić taki odcinek na YouTube z możliwością pokazania, w jaki sposób sklonować własną postać. I dzisiaj chciałbym o tym porozmawiać, przejść po kolei przez cały proces. Transmisja jest umówiona na dwie godziny, słuchajcie, do godziny siedemnastej, ale myślę, że jak skończymy szybciej, <laughs> to też skorzystamy z pięknej, z pięknej niedzieli, bo jest niesamowita pogoda. Za tydzień mamy święto zmarłych, także też część osób na pewno jest na, na grobach swoich bliskich. Słuchajcie, więc tak, zacznijmy od tego, że będę szerował Wam ekran, przedstawię się też, pokażę naszą agendę, co dzisiaj byśmy sobie porozmawiali i chciałbym pokazać Wam właśnie po kolei, w jaki sposób możecie... A moment, moment, jakiś problem z mikrofonem. Raz, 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 dwa, trzy. Raz, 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 dwa, trzy. Momencik, jakiś kłopot techniczny.
Hmm, hmm, hmm. Jeszcze raz spróbujemy. Raz, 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 dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czy mnie słychać? Zaraz przetestujemy jeszcze, bo mam informację o jakichś kłopotach technicznych. Zaraz zobaczymy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Hmm. Jeszcze spróbujemy podłączyć inny mikrofon. Zobaczymy, może będzie, będzie lepiej.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No nie słychać rzeczywiście, coś jest nie tak z mikrofonem. Ale tutaj żadnych ustawień niestety nie ma. A zobaczymy jeszcze raz. A teraz raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie słychać. Hm. Dobrze. Problemy techniczne się zdarzają. Zaraz zobaczymy. Kamera, mikrofon. Wszędzie jest. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.